A gdybym ci powiedział, że ten stary różaniec odziedziczony po twojej babci lub nabyty z miłością podczas pielgrzymki może nosić w sobie coś, co wykracza daleko poza wiarę. Coś niewidzialnego, milczącego, ale głęboko wpływającego na spokój twojego domu? To stwierdzenie może na pierwszy rzut oka wydać się absurdalne. W końcu, jak przedmiot kultu mógłby przynosić duchowy dysbalans? Jednak właśnie to było ostrzeżenie jednego z najbardziej enigmatycznych świętych XX wieku, świętego Ojca Pio. Znany ze swoich mistycznych darów, stygmatów i bilokacji, Ojciec Pio posiadał również rzadki dar duchowego rozeznania. I to właśnie dzięki temu darowi ostrzegał swoich wiernych przed zjawiskiem, które wielu dziś ignoruje. Niewłaściwym, zniekształconym lub skażonym używaniem przedmiotów religijnych, zwłaszcza różańca. Kilka miesięcy temu młoda kobieta o imieniu Teresa napisała niepokojące relacje. Jej rodzina zaczęła doświadczać serii niewytłumaczalnych nieporozumień. Wszystko wydawało się nie na miejscu. Niespokojne dzieci, ciągłe kłótnie, nawracające choroby bez diagnozy oraz ciężka atmosfera, która unosiła się we wszystkich pomieszczeniach. Teresa, praktykująca katoliczka, szukała odpowiedzi w modlitwie. Aż pewnej bezsennie nocy, oglądając dokument o ojcu Pio, usłyszała coś, co sprawiło, że jej serce stanęło. Włoski święty odmówił błogosławienia pewnych różańców, które, jak twierdził, niosły ze sobą negatywną energię duchową. Wtedy przypomniała sobie o różańcu wiszącym przy zagłówku jej łóżka, przedmiocie czarnym z ozdobnymi srebrnymi detalami, który kupiła na targu antyków. Pod wpływem intuicji zdjęła różaniec z pokoju. Zmiana nastąpiła niemal natychmiast. Atmosfera w domu zdawała się się rozluźniać. Nie była to magia, lecz wyzwolenie. Wyzwolenie, które ojciec Pio znał doskonale i za które tak wiele dusz go poszukiwało. Mówił on, nie wszystko, co wydaje się święte, naprawdę takie jest. I nie każdy przedmiot modlitwy jest zgodny z Bogiem. O tym właśnie będziemy mówić w tym wideo. Musisz poznać znaki, które mogą świadczyć o tym, że różaniec może być duchowo zagrożony. Jakie typy przedmiotów ojciec Pio potępiał z największą stanowczością oraz, co najważniejsze, jak wyraźnie rozpoznać, czy przedmiot wiary, który posiadasz z pobożności, nie jest w rzeczywistości używany jako kanał duchowych niepokojów. Jeśli ten temat już skłonił cię do refleksji, nie zapomnij zapisać się teraz na nasz kanał.
Tutaj rozmawiamy o duchowości z głębią, odpowiedzialnością i opierając się na naukach wielkich świętych Kościoła. Poprzez zapisanie się wspierasz misję rozpowszechniania duchowego rozeznania wśród tysięcy katolików, którzy tak jak ty pragną żyć prawdziwą, świadomą i chronioną wiarą. A teraz zagłębimy się w sedno tego nauczania. Aby zrozumieć, dlaczego różaniec, jeden z najpotężniejszych sakramentaliów Kościoła, może stać się przedmiotem duchowego zamieszania, najpierw trzeba zrozumieć jego prawdziwy cel. Różaniec nie jest amuletem, nie jest akcesorium, nie jest przedmiotem dekoracyjnym. Różaniec to w istocie narzędzie do medytacyjnej modlitwy. To łącznik pomiędzy wiernym a tajemnicami życia Chrystusa za pośrednictwem wstawiennictwa Matki Bożej. Jego początki sięgają objawienia udzielonego świętemu Dominikowi Guzmanowi, a od tego czasu stał się narzędziem cudów, nawróceń i wygranych duchowych bitew. Jednak właśnie przez tę moc, jaką posiada różaniec, staje się on również nieustannym celem ataków duchowych i wypaczeń. Ojciec Pio mawiał, że diabeł nienawidzi różańca całą swoją siłą, ponieważ nie może znieść słuchania modlitwy Zdrowaś Maryjo powtarzanej z wiarą i miłością. I to z tym przekonaniem ojciec Pio zaczął ostrzegać przed różańcami, które mają historię czyniącą je niezgodnymi z wiarą chrześcijańską. Wiele z tych przedmiotów, choć estetycznie pięknych, było używanych w praktykach okultystycznych, były konsekrowane innym bytom lub po prostu wykonane bez jakiejkolwiek intencji duchowej, często z powodów handlowych lub ze zniekształconym, symbolicznym przesłaniem. Pierwszym rodzajem, przed którym ostrzegał ojciec Pio, był całkowicie czarny różaniec. Czarny kolor, chociaż w liturgii może symbolizować żałobę lub pokutę, jest również szeroko stosowany w praktykach ezoterycznych. Czarne różańce znalezione w sklepach z używanymi przedmiotami lub na targach antyków były w wielu przypadkach rozpoznawane przez egzorcystów jako przedmioty wcześniej używane w rytuałach przywoływania. Ojciec Pio odmówił błogosławienia wielu z nich, mówiąc: to nie zostało stworzone do modlitwy, to zostało stworzone do zwodzenia. Pewnego razu kobieta przyniosła czarny różaniec, aby został pobłogosławiony przez niego. Zanim kobieta mogła się zbliżyć, ojciec Pio rzekł: odstąp, to nie należy do Boga.
Później okazało się, że ten różaniec był wykorzystywany w rytuałach przywoływania duchowego, udawany za sakramental. Ten epizod stał się symbolicznym przykładem wśród jego duchowych potomków, wzmacniając lekcję: nie wszystko, co ma kształt różańca, służy dobru. Drugim rodzajem, który wywoływał alarm u ojca Pio, był różaniec krwisto-czerwony. Choć czerwień może symbolizować krew męczenników, ten sam kolor był używany w rytuałach pogańskich i satanistycznych, które miały na celu zniekształcenie symboliki chrześcijańskiej. Istnieją zapisy, że czerwone różańce, szczególnie te o żywych barwach i przezroczystych paciorkach, były używane w kultach synkretycznych, które łączyły elementy katolickiej wiary z praktykami sprzecznymi z Ewangelią. W jednym z przypadków opisanych przez zakonnika bliskiego ojcu Pio, cała rodzina zaczęła cierpieć na skrajną zmęczenie, nocne ataki paniki i poważne załamania emocjonalne. Wszystko zaczęło się po zainstalowaniu domowego ołtarza ozdobionego czerwonym różańcem, darem od odległego krewnego. Gdy szukali duchowej rady, ojciec Pio zalecił natychmiastowe usunięcie tego przedmiotu. Przywrócenie pokoju zaczęło się ujawniać już kilka dni później. Wreszcie trzecim rodzajem różańca, który budził niepokój, był różaniec wielobarwny, szczególnie te wykonane z egzotycznych materiałów lub z wkomponowanymi symbolami niechrześcijańskimi. Niektóre z tych różańców są ozdobione oczami, kamieniami o rzekomych właściwościach energetycznych lub krzyżami stylizowanymi w sposób oddalony od katolickiej symboliki. Mogą być piękne, ale piękno nie jest kryterium świętości. Ojciec Pio nazywał te przedmioty różańcami duchowego zamieszania. Jak mawiał, te przedmioty mieszają to, co święte, z tym, co profanum. Tworzą pomost między niebem a czymś, co nie jest niebem. Wiara musi być jasna, prosta, bez mieszanki. Wprowadzając duchowe elementy z innych tradycji do instrumentu modlitwy katolickiej, ryzykujemy otwarcie duchowej luki. A to właśnie w tej luce często kryje się problem. Pewna pani o imieniu Klara, oddana Matce Boskiej Bolesnej, kiedyś obdarowała wnuka różańcem wykonanym z kolorowych kamieni. Uważała go za ładny, nowoczesny, ale szybko zauważyła, że chłopiec zaczął doświadczać częstych koszmarów i bać się własnego pokoju. Gdy zabrała różaniec do proboszcza swojej parafii, ten rozpoznał, że użyte kamienie były kojarzone z praktykami szamańskimi i zalecił zastąpienie go tradycyjnym, pobłogosławionym różańcem. Objawy ustąpiły w ciągu niecałego tygodnia. Pozostaje pytanie, jak rozpoznać, czy różaniec, który posiadasz w domu, jest duchowo bezpieczny? Pierwszą rzeczą, którą musisz rozważyć przy badaniu swojego różańca, jest jego pochodzenie.
Skąd pochodzi? Czy został zakupiony w zaufanym sklepie religijnym? Czy został podarowany przez kogoś, kogo życie duchowe znasz i szanujesz? A może został nabyty w niepewnych miejscach, takich jak targowiska, second handy lub nawet strony sprzedażowe o niejasnym pochodzeniu? Ojciec Pio zawsze przestrzegał, że przedmioty używane w wierze powinny mieć czystą, przejrzystą historię. Gdy różaniec pochodzi z nieznanych rąk, nie wiemy, jakie intencje lub praktyki mógł już przeżyć. A w duchowej rzeczywistości to ma ogromne znaczenie. Poza pochodzeniem, kluczowym aspektem jest także reakcja, jaką wywołuje. Gdy odmawiasz modlitwę z twoim różańcem, czy czujesz spokój? Czy potrafisz się skupić? Czy może odczuwasz niepokój, rozproszenie lub nawet niewytłumaczalną awersję? Prawdziwe sakramentalia, pobłogosławione i zgodne z wiarą katolicką, pomagają podnieść ducha. Są jak czyste kanały, przez które przepływa łaska Boża. Ale jeśli używasz przedmiotu, który wywołuje zamieszanie, duchowe wysuszenie lub emocjonalne niepokoje, czas to zbadać. Trzeci punkt obserwacji to symbole zawarte w różańcu. Zbyt stylizowany krzyż, nietypowe napisy, paciorki z dziwnymi obrazkami lub przypominające inne kulty. Wszystko to może wskazywać na przedmiot o hybrydowym charakterze duchowym. Ojciec Pio mawiał, że zło lubi ukrywać się w drobiazgach. Nawet najmniejszy szczegół może ujawnić złowieszcze intencje stojące za produkcją tego różańca. Zalecał wiernym prostotę, bo w prostocie tkwi czystość. Tradycyjny różaniec z paciorkami z drewna lub szkła i prostym krzyżem bywa często duchowo bezpieczniejszy niż te ozdobione, kolorowe czy nowoczesne. Kolejnym sygnałem ostrzegawczym jest obecność określonych materiałów. Różańce wykonane z kości, specyficznych kryształów lub niestandardowych metali często niosą bezpośrednie powiązanie z praktykami ezoterycznymi. Jeden z najbardziej pamiętnych epizodów opowiedziany przez włoskiego egzorcystę, który znał blisko dzieło Ojca Pio, dotyczył różańca wykonanego z kości zwierzęcych i kamieni zwanych energetycznymi. Kobieta, która posiadała ten przedmiot, doświadczała niepokojących wizji nocą oraz stałego strachu. Gdy ostatecznie zwróciła się o pomoc duchową, okazało się, że różaniec został konsekrowany podczas pogańskiego rytuału, a następnie wprowadzony na rynek jako przedmiot religijny.
Przedmiot został spalony po specyficznych modlitwach, a wyzwolenie kobiety nastąpiło stopniowo, ale zauważalnie. Ojciec Pio podkreślał, że chrześcijańska wiara nie potrzebuje ukrytych ozdób, a każda próba łączenia katolickiej pobożności z praktykami energetycznymi lub magicznymi jest poważnym duchowym wypaczeniem. Modlitwa musi być skierowana do Boga przez uznane i pobłogosławione kanały Kościoła. Dlatego sakramentalia powinny być traktowane z należnym rozeznaniem i szacunkiem. Ale co zrobić, jeśli rozpoznasz różaniec, który wydaje się być duchowo zagrożony? Pierwszym krokiem, jak mawiał ojciec Pio, jest nie wpadać w panikę. Łaska Boża jest nieskończenie większa niż jakikolwiek przedmiot. Jednakże potrzebna jest również duchowa przezorność. Ojciec Pio zalecał, aby w przypadku jakichkolwiek wątpliwości zwrócić się o radę do księdza. Doświadczony duchowny może rozpoznać, czy dany przedmiot wymaga błogosławieństwa, utylizacji lub w poważniejszych przypadkach specjalnych modlitw. W niektórych przypadkach sama modlitwa błogosławieństwa wystarczy, aby przywrócić różańcowi jego prawdziwy cel, ale w innych ojciec Pio radził dokonać szacownego pozbycia się go. Oznaczało to spalenie lub pochowanie przedmiotu, połączone z modlitwą i szacunkiem. Wyrzucanie takiego przedmiotu do zwykłych odpadów było przez niego uważane za błąd, ponieważ nawet przedmiot zagrożony duchowo zasługuje na odpowiedni szacunek, aby jego wpływ nie rozprzestrzenił się mimowolnie. Dodatkowo ojciec Pio sugerował praktykę zapobiegawczą. Zawsze mieć w domu altara lub przestrzeń modlitewną, która jest duchowo oczyszczona. Obejmuje to regularne używanie święconej wody, posiadanie pobłogosławionych krzyży oraz oczywiście różańców o jasnym pochodzeniu. Posiadanie takiej przestrzeni tworzy to, co nazywał duchową tarczą dla rodziny. Niewidzialną, ale potężną barierę przeciwko duchowym ingerencjom. I jeszcze jeden fundamentalny punkt. Wiele osób żyje w środowiskach naładowanych duchowo, nie mając pojęcia, że źródłem tej energii jest przedmiot. A co najniepokojące, w wielu przypadkach te przedmioty to właśnie te, które ludzie wierzą, że chronią ich domy. Różaniec zawieszony na ścianie, obraz świętego, medalion, wszystkie te przedmioty mogą stać się nośnikami duchowych zakłóceń, jeśli są konsekrowane, używane lub wytwarzane w sposób niezgodny z zasadami wiary chrześcijańskiej. Ojciec Pio miał powiedzenie, które to podsumowuje. Największą przebiegłością zła jest przekonanie ludzi, że ono nie istnieje.
I gdzie ono może się ukrywać? W przedmiotach religijnych, które powinny być narzędziami błogosławieństwa, ale które zostały użyte do wprowadzenia zamieszania i oszustwa. Duchowy przeciwnik nie przychodzi z rogami. Czasami ukrywa się za oprawionym na lakier różańcem, kupionym impulsywnie w nieznanym sklepie. Dlatego duchowa czujność jest niezbędna i zaczyna się ona w domu. Jeśli czujesz, że coś jest nie tak, jeśli pojawiają się ciągłe napięcia, niewyjaśnione trudności duchowe lub twoje życie modlitewne utknęło, może to być sygnał, by przeprowadzić pełną rewizję sakramentaliów, które posiadasz. To duchowe oczyszczenie, zgodnie z naukami Ojca Pio, może odmienić twoją drogę z Bogiem. Należy pamiętać, że największą bronią jest modlitwa. Prawdziwy, pobłogosławiony różaniec, używany z pobożnością, jest potężną duchową tarczą, ale musi być traktowany z należytą czcią. Nie jako dekoracja, nie jako amulet, lecz jako to, czym naprawdę jest. Mostem między sercem wierzącego a sercem Chrystusa. Jeśli czytasz to do końca, to dlatego, że poszukujesz duchowego rozeznania, a już samo to poszukiwanie stanowi formę ochrony. Zacznij już teraz od przeglądu przedmiotów, które masz w domu. Módl się nad nimi. Proś o rozeznanie i, jeśli to konieczne, podejmij działania, jakie zalecał Ojciec Pio. Duchowe oczyszczenie może rozpocząć się od prostego gestu, usunięcia tego, co nie należy do światła. Jeśli ten przekaz dotknął twojego serca, napisz w komentarzach: Ojciec Pio, chroń mój dom. Twoje świadectwo może rozświetlić życie innej osoby. A jeśli chcesz pogłębić swoją wiarę, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Tutaj zawsze staramy się kierować Twoją duchowością z prawdą i oddaniem. Niech słowa Ojca Pio inspirują Twoją drogę, a Twój dom niech stanie się miejscem modlitwy, pokoju i ochrony. Teraz wybierz jeden z tych filmów pojawiających się na ekranie, aby kontynuować z nami swoją duchową podróż. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę.